Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie. Niestety musicie wiedzieć, że <coughs> dokładnie, umieram i jako że nie chcę was zostawiać bez odcinka, mam nadzieję, że jakoś to do- docenicie tam na dole w filmie. Nie wiem, o co chodzi. E, to wam przedstawię dzisiaj tylko jednego moda i musicie po prostu ten odcinek brać troszeczkę z dystansem, bo nie chcę was zostawiać na przykład z tygodniową przerwą, dlatego że ma, jestem chory i głupia choroba mi nie pozwala nagrywać głupich odcinków. E, dlatego wam dzisiaj przedstawię tego pana. To jest Velociraptor, z tego co wiem, i to jest po prostu mod do... <clears throat> Jak to tak dalej będzie wyglądało, to ja nie wiem, czy ja wam to nagram. Wykituję na nagraniu i dojdzie mi dziesięć tysięcy subów, to już wiem, co robić, żeby być sławnym na YouTubie, nie? <laughs> Dobra, tak na serio, macie tu tego pana. On wygląda w taki sposób, jest to po prostu zbroja do Ironmana i jak widzicie, naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda. Dzisiaj wam właśnie przedstawię, jak on atakuje, jak on działa i oczywiście zawalczymy sobie z Hulkiem, żeby ten odcinek nie był taki gołosłowny, nie, ma, nie wiem, można powiedzieć o wideo, czy jest go, gołosłowne. Nie wiem, tutaj RedTube'a nie nagrywam. E, więc on ma wszystkie moce takie jak ma Iron Man. Ja wam przedstawiałem Iron Mana już przed ostatnim odcinku bodajże, więc jak widzicie, tak to właśnie wygląda. Ataki, wystarczy, że nacelujemy na jakiegoś typa, no i on tutaj bardzo ładnie, bardzo ładnie działa. Co jest najlepsze, ten Velociraptor może tak. Tan, taradaram, tan, taradaram. <laughs> Jakie to jest głupie. To jest zmutowany dinozaur, nie? I, i on robi coś takiego. To on po prostu przeszedł mutację, dali mu zły zastrzyk i, i w tym momencie możemy latać. No, <laughs> jak widzicie, tak to wygląda. Spróbujmy sobie z pierwszej osoby, bo nigdy tego nie próbowałem. Chyba mnie nie widać. To jest niestety minus tego, że właśnie mnie nie widać. No, niestety. Ta, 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 Oh yeah, zobaczcie na to, będzie walka z policją, kurde. Ale was rozwalę, stary. Oh yeah. Oczywiście możecie używać wszystkich pulsarów i tak dalej, ponieważ ten autor tego jeszcze nie wyłączył. E, ale nie będziemy używać, ponieważ to psuje oczywiście klimat. No i cóż, spróbujemy, spróbujemy. Oczywiście bez tego, bo to jest tylko skin, będziemy sobie walczyć właśnie z naszym Hulkiem. Hulk enemy, proszę bardzo, mamy Hulka. Gdzie ty jesteś, stary? Gdzie ty jesteś? Jesteś, Hulku. Dawaj go, kur, dobrze, gnojmy go. Patrzcie, do narożnika, do narożnika jak ostatnio. Tak jest, dobra, leć, stary, tutaj. <laughs> To będzie piękna walka. Nacelowywuj, kurde, dobra, może nie będziemy używać e, tego mm, ataku z powietrza, bo to nie ma sensu zbytnio, ale z Hulkiem sobie oczywiście powalczymy. Proszę bardzo, jest nakierowany. Kurde, traf go, traf go. Dobra, chodź tu, stary, no. To już będzie pełna walka. Dobrze, pięknie, no już nie wstanie chyba, nie? Gnoimy go. Gdzie ty jesteś, stary? <laughs> Nie, nie bij, nie bij tego. Dawaj, dawaj go, dawaj go. On chyba, on nie wie, o co chodzi, nie? On jest tak gnojony, że on nie wie, o co chodzi. Już prędzej mnie policja zabije. Dawaj go, piękna sprawa. Ten Hulk nie wie, co się dzieje, ja już go zgnoiłem, on, on już nie żyje, nie? On już nie żyje, on, on już tam poleciał, bo to jesteśmy zbyt, zbyt O P, jesteśmy tym Velociraptorem, I don't know. Jako że było zbyt nudno, stworzyłem trzech naszych Hulków e, i trzech naszych moich kolegów Ironmanów. No i teraz się pobawimy i teraz wam pokażę, jak wygląda zabawa z naszymi Hulkami. Okej, gdzie są nasi koledzy? O, proszę bardzo, tak to wygląda, jak widzicie. Kurde, niezła, niezła rozróba będzie. O kurde, co tu się dzieje? O Jezu, masakra, dobra, tego gnoimy, jednego, jednego, żeby nie było.
Jednego poproszę, jednego. O, tutaj leży, zostaje zgniony. Czy oni już go zabili? No, no zobaczcie, co się teraz dzieje. W trzy sekundy zgnoiłem dwóch Hulków. Ten to już, już, już zobaczcie, on się poddał, <laughs> czy on się zbagował, zobaczcie, on się już poddał. On już nie wie, co się dzieje w tym momencie. Został tak zgnojony, że widzicie, że velociraptory, tak? Wygrywają wszystko, nawet walkę z Hulkami wygrywają, więc to nawet nie mam o czym rozmawiać. To było na tyle, trzymajcie się, cześć do następnego odcinka. Wiem, że był bardzo krótki, ale niestety nie poradzę, muszę się położyć spać, muszę jeszcze to obrobić, e, więc zostawcie, bardzo was proszę, łapkę w górę. Jutro wstanę rano, może mnie zmotywujecie, tak, wstanę i będzie mi się chciał nagrać dla was odcinek, bo nie chciałem was zostawiać tak z pustymi rękami, tak, bez żadnego odcinka. Dzisiaj troszeczkę później, ale no naprawdę, mam nadzieję, że was żadna choroba nie złapała, bo to jest masakra. Na razie.